Niedługo po katastrofie polskiego F szesnaście w Radomiu prokuratura przekazała, że na wyjaśnienie, w jakich okolicznościach zginął podpułkownik Maciej Slab-Krakowian, będziemy musieli na pewno poczekać kilka miesięcy. Prokuratura przekazała, że zbadaniem katastrofy F szesnaście zajmą się dwaj wojskowi prokuratorzy. Do tej pory w sprawie przesłuchano czterdziestu ośmiu świadków. Ważnym elementem śledztwa może okazać się kamera, która należała do pilota. A zabezpieczone na miejscu katastrofy tak zwane czarne skrzynki zostaną poddane badaniom za granicą. Jak przekazała prokuratura, odbędzie się to w jednym z państw sojuszniczych. Postępowanie prokuratorskie prowadzone jest równolegle z pracami Komisji Badania Wypadków Lotniczych Lotnictwa Państwowego. Oba dochodzenia toczą się niezależnie, ale we współpracy. Pojawia się oczywiście pytanie, dlaczego czarna skrzynka z F szesnaście będzie badana za granicą. Chodzi o technologię, a dokładnie o potrzebę skorzystania z zaawansowanych, specjalistycznych laboratoriów i wiedzy, której Polska nie posiada. Dotyczy to przede wszystkim złożonych analiz uszkodzeń, prób odczytu danych z bardzo zniszczonych rejestratorów oraz wykorzystania sprzętu, który jest dostępny tylko w zagranicznych państwach sojuszniczych. Prokuratorskie śledztwo dotyczy nieumyślnego spowodowania katastrofy w ruchu lotniczym skutkującej śmiercią pilota. Jednym z kluczowych dowodów w sprawie katastrofy F szesnaście w Radomiu jest osobista kamera Macieja Krakowiana. Pilot nagrywał wszystko z kabiny w czasie lotu. Dziennik Fakt przekazał, że śledczy otrzymali już wstępną opinię z laboratorium kryminalistycznego Żandarmerii Wojskowej. Wiadomo, że sprzęt jest sprawny, a nagrania zostały już zgrane i będą poddane szczegółowej analizie. Prokuratura przekazała Faktowi, że badane są trzy wersje okoliczności katastrofy w Radomiu. Chodzi o awarię techniczną samolotu, czynnik ludzki, a trzeci wątek dotyczy kwestii logistyczno-technicznych. Sprawdzane jest przygotowanie maszyn do lotu, serwis oraz procedury techniczne i śledczy jednocześnie wykluczają udział osób trzecich. Nie mamy informacji, które wskazywałoby na celowe działanie. Śledztwo dotyczy nieumyślnego spowodowania katastrofy, przekazała prokuratura. Natychmiast po katastrofie zaangażowano ogrom ludzi. W czynnościach na terenie Radomia brało udział ponad pięćset osób, a śledczy objęli działaniami trzydzieści pięć hektarów wokół lotniska. W sumie zabezpieczono ponad trzysta pięćdziesiąt tysięcy szczątków samolotu. Na ten moment wiadomo, że przesłuchano czterdziestu ośmiu świadków, zabezpieczono duże ilości dokumentacji dotyczące pilota i samolotu, jak również rejestratory lotu, czyli tak zwane czarne skrzynki oraz właśnie kamery pilota. Na ułożenie wszystkiego w całość potrzeba jednak czasu. Slab był jednym z najlepszych polskich pilotów. Był świetnym operatorem tak skomplikowanego systemu bojowego, którym jest samolot F szesnaście, mówił w rozmowie z Polską Agencją Prasową pilot-instruktor F szesnaście Krzysztof Zięć. Był też jednym z nielicznych oficerów, którzy ukończyli prestiżową U S Air Force Academy w Colorado Springs. Większość absolwentów tej placówki odchodzi do cywila, żeby tam rozwijać karierę zawodową, natomiast Slab wolał służyć ojczyźnie.
Krzysztof Zięć przy okazji tłumaczył, że loty demonstracyjne na małej wysokości co do zasady są obarczone wysokim ryzykiem. On sam przyznaje, że jest przeciwnikiem takich pokazów. Uważa, że przy tak skromnych zasobach i wojnie toczącej się za wschodnią granicą to niepotrzebny wysiłek polskiego lotnictwa wojskowego. Po katastrofie w Radomiu na miejscu pojawili się najważniejsi polscy wojskowi oraz szef M O N Władysław Kosiniak-Kamysz. Ten zapewnił, że wszystkie okoliczności katastrofy zostaną wyjaśnione. Podkreślił, że w wyniku katastrofy zginął wspaniały lotnik, żołnierz Wojska Polskiego, służący w trzydziestej pierwszej bazie lotnictwa taktycznego Poznań-Krzesiny, wieloletni uczestnik pokazów lotniczych. Maciej Slab-Krakowian został pośmiertnie awansowany do stopnia podpułkownika. Za nami już pogrzeb wojskowego, który na prośbę rodziny miał charakter prywatny. Pilot został pośmiertnie odznaczony też Lotniczym Krzyżem Zasługi. Inspektor Sił Powietrznych, generał dywizji Ireneusz Nowak podkreślił, że bycie pilotem myśliwskim to spełnienie marzeń i realizacja pasji, ale jak brutalnie pokazało życie, za tę pasję czasami niektórym przychodzi zapłacić najwyższą cenę. Generał Nowak podkreślił, że Krakowian miał ogromny potencjał, widziano w nim przyszłego dowódcę lotniczego. Maciej Slab-Krakowian był jednym z najbardziej utytułowanych polskich pilotów F szesnaście. Był liderem Tiger Demo Team. M O N przekazało, że Krakowian przez lata z dumą i honorem reprezentował Polskę i nasze lotnictwo wojskowe na najważniejszych pokazach lotniczych. Jego profesjonalizm, odwaga i poświęcenie służbie pozostaną wzorem dla przyszłych pokoleń pilotów, przekazał szef M O N. Samoloty wielozadaniowe F szesnaście stanowią obecnie podstawę polskiego lotnictwa bojowego, odpowiadając między innymi za większość patroli i misji związanych z ochroną polskiej przestrzeni powietrznej. W Radomiu rozbiła się jedna z czterdziestu ośmiu maszyn, jakie posiada Polska. To pierwszy wypadek maszyny tego typu od prawie dwudziestu lat ich użytkowania. W ubiegłym roku doszło do katastrofy samolotu wojskowego w Gdyni-Kosakowie. dwunastego lipca rozbił się tam samolot M trzysta czterdzieści sześć Master Bielik. Podczas przygotowań do pokazu samolot uderzył w płytę lotniska. Zginął pilot. Do incydentu doszło też w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku podczas uroczystego otwarcia lotniska Warszawa-Radom. Podczas pokazu zespołu akrobacyjnego Orlik doszło do kontaktu w powietrzu dwóch samolotów. Piloci bezpiecznie wylądowali. Nikomu nic się nie stało, ale części samolotu spadły na prywatną posesję. Maciej Slab-Krakowian planował, że pokaz w Radomiu będzie połączeniem siły, precyzji i elegancji. Jak mówił, to prędkość, hałas i manewry praktycznie na limitach tego samolotu. W Radomiu Slab miał też świętować dziesięciolecie F szesnaście Tiger Demo Team. Lotnicy uczcili pamięć wielkiego lotnika. W dniu pogrzebu Macieja Krakowiana na niebie pojawił się samotny myśliwiec F szesnaście Slab zero jeden. Wcześniej podczas wizyty prezydenta Karola Nawrockiego w Białym Domu Amerykanie także upamiętnili Slaba na niebie. F szesnaście wykonały tak zwaną formację Missing Man, oddając tym samym hołd dla Slaba.